Pan starosta jadł przy stole. Nagle patrzy. Włos w rosole. Krzyknął więc na cały głos. Chciałbym wiedzieć, czyj to włos. Co to jest za zwyczaj taki, żeby w zupie były kłaki? Starościno, co chcesz rób. Ja nie jadam takich zup. Starościna aż pobladła. Z przerażenia z krzesła spadła. Patrzy w talerz. Marny los. Rzeczywiście w zupie włos. Wpadła z krzykiem na kucharza, że też taka rzecz się zdarza. Włos w rosole, ładna rzecz. Niech pan sobie idzie precz. Kucharz zgubił okulary. Włożył buty nie do pary, do talerza wetknął nos. Rzeczywiście, w zupie włos. Wstyd okropnie starościnie. Dowiedziano się w rodzinie, że starosta nie chce jeść. Przybiegł wuj i stryj i teść. Teść przybliżył się do misy i powiada.
Jestem łysy. Włos na pewno nie jest mój. Może wie coś o tym wuj? Wuj z kieszeni wyjął lupę i przez lupę bada zupę. Widzę włos, lecz nie wiem czyj. Może zna się na tym stryj?
Stryj przybliżył się do stołu, zajrzał bacznie do rosołu, po czym gwizdnął niby kos. Znam się na tym, to jest włos. Sprowadzono geometrę, żeby zmierzył centymetrem i powiedział wszystkim wprost, co to w zupie jest za włos. Geometra siadł za stołem, mierzył, liczył coś z mozołem, zużył kartek cały stos i powiedział: to jest włos. Ja się na tym nie znam, lecz czy nie pomoże sędzia śledczy? Węszę tutaj zbrodni ślad, skoro włos do zupy wpadł. Sędzia śledczy sprawę zbadał i powiada: trudna rada, muszę w sprawie zabrać głos. Proszę państwa, to jest włos. Wtem ktoś myśl wysunął nową. Trzeba wezwać straż ogniową. Pan starosta zmarszczył twarz. Może być ogniowa straż. Przyjechali wnet strażacy. Raźnie wzięli się do pracy i wyjęli z zupy włos. Taki to był włosa los.